Witam, cześć, hej, ten odcinek z B S P, dzisiaj jest ze mną Darkness, hejka.
Dzień dobry.
I Waxo, hejka.
Hej.
I jest buziaczek, ale ona z nami nie gada.
<laughs>
I no ogólnie przychodzimy dzisiaj świat V I P, napiszę im, że nagrywam, elo, pozdrówcie.
X D.
E, e, I dobra, przechodzimy to, bo ten świat V I P jest <laughs> mega trudny.
Wow.
I, i no dobra, chodźmy. I w ogóle ludzie tu nam dają różne gadżety dziwne, to mam nadzieję, że przez to e, nie zginę.
To.
<laughs> I, i no, pozdrawiam, o, pozdrawiam wszystkich stąd, nie wiem.
Wow.
No kurde, no serio dają kaszki.
No.
H P.
Chodźcie tu, czekam
Kurczę.
Nawet przy, nawet przy białym nie byłem, na białym
na was.
Nie ma.
O hej.
lodzie i miałem dwa H P.
Ojej, oj.
Co tam?
No a nic, to ja sobie idę, przejdę to. Ja, ja to przejdę za pierwszym razem.
Ja też.
To to?
No.
Ciekawe.
Nie wiem. <laughs> Nie.
To, to.
Jezu, ale mi się zlagowało.
Ej, straciłem dwa H P
Upsi.
O kurde,
na
No.
no nie lagujcie, no.
tym. No nie!
Serio, serio muszę dawać gadżety, jak ja nagrywam.
No. A, a wtedy było tak spokojnie.
Napiszę, nie dawajcie gadżetów. Tacy.
O nie! Aha, spadłem.
Na pewno zrozumieją teraz.
Nie spam.
Kurde, jestem teraz na lodzie i się...
O.
No właśnie o tym mówiłem. No teraz będą dawać jeszcze. Po co ja to mówiłem? <laughs> Po co ja to pisałem im? No kurde.
No właśnie, i teraz będzie jeszcze więcej.
Teraz będą dawać specjalnie. <laughs> Okej. O, ale przynajmniej dają masowe.
Omega.
Masowe mogą dawać.
O, masowe to tak.
Masowe im, po... Masowe im pozwalam. Ej!
Masowe to gadżety, ale trudno.
Wy idziecie, da... Wy idziecie wiatrakiem, czy nie wiatrakiem?
X D. Tak, idę wiatrakiem.
Trakiem. Fajnie.
Dobra, to ja też idę.
Bo wiatrak jest fajny.
Ja... Ja kiedyś bez wiatraka widzę, patrzyłem chyba gdzieś tam, a wiatrakiem to no.
Ale, no ale masowe też trochę przeszkadzają, bo jak ktoś gdzieś skacze, to
Dobra, masowe mogą być.
Omega.
masowy uśmiech.
Masowe dawajcie, śmiało.
<laughs> X D.
O.
<laughs> Masowe niech dawają.
Teraz taki odcinek. Typowy żul na BlockstarPlanet.
<laughs> Kupię ci vipa.
Zobacz, szok, szokujące.
Albo wyżulili, wżulili o vipa o trzeciej w nocy i stało się to.
No, wiecie, to tak.
X D.
Szokujące.
Czerwona strzałka z Google'a.
<laughs> Wcale tego nie daję na co drugiej miniaturce, znaczy co?
Nie, co ty w ogóle.
Nie no, akurat szczerze ostatnio daję rzadko te strzałki, jakoś tak nie wiem, odechciało mi się.
Nie, one nie są takie potrzebne jakoś.
No, bez tych strzałek lepiej się <laughs> klikają moje filmy, nie wiem, jak daję strzałkę, jest mniej wyświetleń, nie wiem czemu, aha. A mamusia wbiła do pokoju, ho, pozdrawiamy mamusię Darknessa.
Nie wiem. O, ho, pozdrawiam.
Aha.
No nie!
W ogóle, w ogóle pozdrawiam, jestem mamutem, bo jest mamut w pakiecie. <laughs>
No, jesteś fejmem na B S P teraz.
Widzisz, nawet nie wiem, czy ty wiesz, co to B S P, ale cicho.
<laughs> No tam jest mamutem, masz mamutowe sprawy.
<laughs> Dobra. O, jeju, no ten... No kurde, no czemu kaczki?
No co jest?
No kurde, no i czemu to?
Omega jestem. Wow.
Pozdrawiam twoją mamę, Darkness.
Wow.
Pozdrawiam.
No serio, spadłem, <laughs> spadłem prawie, że.
Pozdrów ją. Pozdrów z YouTube'a.
Omega lisek, ale słodziak.
O my god, ale brzydki.
Ty jesteś brzydki, znaczy co?
Co, Darkness?
<laughs>
Family friendly content.
Co?
A teraz za dwa dni
No
No czemu
disco Darknessa.
właśnie.
takie lagi mam? Wy też macie takie lagi?
Jezu.
Jak nie wiem?
Mega, mega mam lagi.
Trochę.
Mega lagi, no. Znaczy no nie takie mega, ale no są.
No od B S P to na pewno są.
Kurczę, przez te masowe pewnie i te kaczki.
Wow.
No tak, bo... <laughs> O, siema Darkness.
Omg, hej.
Elo.
Gdzie wy jesteście?
I te miejsce jest najlepsze, bo tutaj ja doszłem na najdalej.
Gdzie wy jesteście?
Aha.
Kurczę, ale ja mam lagi, tragedia.
Tu! Zobacz. Ja jestem na tym miastem.
<laughs>
O my g- Nie! <laughs>
X D.
No gdzie wy jesteście? Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja mam iść, a wy nie wiem co robić.
Pokażę ci, gdzie masz iść.
My przechodzimy.
No a ja nie, bo ja nie wiem gdzie mam iść.
Ja skaczę tu. Tu skacz.
Tam się nie da, cheaterze.
Da się!
<laughs> Nie da się, ty masz cheaty.
Wytyfy.
Trzeba, się, trzeba mieć refleks.
Ty masz cheaty, Darkness!
O. No chyba ty.
Może jakbym nie miał lagów, to bym tam doskoczył, ale no nie wiem. Ja.
No kurde, tam się nie da!
O nie, patrzcie, gdzie ja jestem.
W ogóle to i tak dobrze, że doszliśmy tutaj za pierwszym razem, bo niektórzy tutaj nie mogą dojść.
Omg. E, patrzcie, gdzie ja jestem. Widzicie mnie?
Nie mogę.
Ups.
Biały.
Jestem obok białego.
Fajny.
Gdzie jest białe?
Boję się.
Co? No tam u góry.
Co, jak ty tam?
O nie. Aha.
O, Darkness. Aha.
Ciekawe, co to było.
Nie wiem, nie wiem.
<laughs>
To chyba vlogmas hashtag dwadzieścia cztery.
No kurde!
Tak.
Ej, Waxo, jak tam vlogmas hashtag trzynaście?
Wcale się ten challenge nie skończył już dwie godziny temu.
Ryczy mocno.
Wcale tego nie nagrałem teraz o piętnastej czterdzieści pięć. Nie, co wy.
Nie no, w ogóle nie. Wcale dzisiaj nie miałem, wcale dzisiaj nie miałem być pięciu milionów, a wbiłem sto tysięcy expa.
I wcale nie.
Nie no, w ogóle. Ej, no tam się nie da, Darkness ma cheaty i elo.
Wcale.
Wcale nie nagrywałem teraz tego dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czy co?
Da się!
<laughs>
dwa tysiące dwadzieścia jeden? <laughs>
No tak, my tam w czasie się cofnęliśmy, czy, czy no.
Jezu, nie umiem.
Szliśmy.
Tak, na pewno bardzo się cofnęliśmy w czasie, mega.
No, bardzo.
Tak.
No.
Ej, a taki odkry...
Mhm.
A tu taki disk tu jest. O Jezu, ale bym się wkurzył. Co mnie jakieś słodycze mnie
Jezu, nie, nie ma.
O.
zamieniam? Ej, a ja mam te słodycze, czy nawet nie wiem. Mam.
Przecież miałeś ich dużo.
A no faktycznie. <laughs>
Aha, żal,
Ale...
No kurde, nie umiem tam doskoczyć.
spadłem.
Dobra, ja nie idę wiatrakiem, bo bez wiatraka się idzie łatwiej.
Omg. Ja mam fokę, a wy? <laughs> Znaczy ten, no.
No, fokę masz. Wiemy. Ty, jestem już koło białego!
Fajna foka, nie?
No tak! <laughs>
Jestem koło białego!
Ej, widzę cię!
<laughs> Jestem bardzo biało tutaj, co nie?
<laughs>
O, aha. W ogóle widzowie, możecie napisać, czy wpadał u was śnieg, bo dzisiaj u mnie tak padał, że tak biało!
Wow, ale biały. Ale biały.
No kurde!
O kurde. O, teraz czarny.
Ale biało, co nie?
A nie, to nie ty, dobra, cicho.
Ja mam jakiegoś takiego
Up.
Zginąłem!
łyżwowego.
Waxo zginął. I to wcale nie na moich oczach, wcale.
Ups.
Nie, co ty?
No kurde, gdzie ja mam tam iść? Ja nie wiem, najpierw muszę sobie drogę upatrzyć, dopiero potem mogę tu przychodzić, bo ja byłem daleko, a nie wiem, gdzie mam tam skoczyć. Dobra, tu wszyscy jakieś emotki wysyłają, <laughs> ja też myślę.
X D.
Tam, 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 dobra. <laughs> Ciekawe, co to?
To się nazywa rozszerzona mina.
Napiszę pozdrówcie kogoś.
<laughs> Ja?
<laughs> Ja! Pozdrówcie kogoś, ja. <laughs>
X D.
Kochani, wierzcie we mnie.
Nie. Napiszę nie.
Wierzymy w ciebie. Moja mama pozdrawia!
No, aha.
<laughs> Pozdrawiam.
Wagoniki dali, a ja jestem tu, żal.
Gdzie wagoniki?
Nie wiem.
Aha.
Pewnie.
Pewnie na początku.
Bo zawsze dają na początku.
No czemu wagony? No, no czemu wagony?
<laughs>
Ty Marbob.
Ale ktoś napisał rzecz.
Mm, ale mam fanki.
O, psychofanki.
Ej, chyba, chyba widzowie nie przejdziemy tego świata V I P. <laughs> Chyba nie.
No kurde!
A i widzowie, jak było głośno w tym odcinku, to no, wybaczcie nam.
Jezu, łączenie mam. Aha, jestem wysoko.
Ale trudno w tym świecie V I P nie być głośno. No sorry, no ale taka prawda.
Aha, pomocy, mam łączenie. O, dobra, już nie.
Wywali cię. Aha.
O my God. O, nie, nie. Nie, nie, nie.
Zium, ale się ślizgam po lodzie.
Nie mogę spaść.
No kurde, bo już doskoczył tam.
Nie!
A gdzie ty, Wakso, jesteś?
No tutaj. <laughs> Gdzie ty?
Aha.
Może spadłem.
E, no kurde, jedno H P mam.
Kurde, muszę usunąć zwierzaka.
Ej, w ogóle ja nie wiem, gdzie wy skaczecie. Gdzie wy tam skaczecie?
No tu, zobacz, czekaj, tylko wiesz, zanim ja tam wejdę, to minie troszkę czasu.
No tam się nie da, wy macie cheaty i tyle, elo.
A, pomocy.
Ja tam teraz nie mogę doskoczyć.
E, patrzcie, gdzie ja jestem.
Gdzie?
Nie! Czekaj, gdzie? Co?
Ja się boję.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Ja nie wiem, gdzie mam skoczyć tu.
Gdzie ty, Darkness, jesteś?
No tu.
Gdzie ty jesteś, Darkness?
Nie wiem, ja się boję ten.
Widzę cię! Ty, tam, ej, wiesz, że tam nie ma...
Hej.
Ja mogę!
Nie ma tam gdzie doskoczyć. To ty jesteś, czy to nie ty?
Cicho!
To ty jesteś. Ej, Darkness, tam się nie... Musisz tam na dół, tak, widzisz, tam o.
Nie.
Tam na dół musisz, no. Niżej musisz tam jak.
O nie!
Dobrze,
Wyżej masz.
Dobra.
tak, tam musisz skoczyć, tam, Darkness.
No.
Nie, nie.
Czekaj, jak, jak będziesz skakał, to ja ci boosta odpalę, tylko powiedz kiedy.
Nie.
C.
Spróbuj.
<laughs>
<laughs> Wiedziałem.
Pozdrawiam moją babcię, pozdrawiam. No kurde, czemu teraz...
Aha!
<laughs>
<laughs>
Jestem tu!
Stój.
Widzisz, u góry Marbob.
No nie, no serio, zginąłem.
<laughs>
<laughs>
Widzisz mnie, gdzie ja jestem, Marbob. Tu jest.
O, wagony przynajmniej sobie odbi...
O, zrobię zdjęcie tego.
Serio, wagony zniknęły!
Ja nie mogę.
<laughs> Jezu.
Ej, gdzie mam doskoczyć?
Omega. Omega, zobaczcie moje zdjęcie, jakie ładne.
Okej, sprawdzę twoje zdjęcie, jakie ładne. Darkness sobie
O!
Muszę je nazwać.
widzę.
O mygy!
Ale piękne.
No kurde!
Wiem.
To wygląda jak, nie wiem, jakiś wulkan by wylał.
Jest! Jestem! Zo, widzisz mnie, Marbob? Ja jestem przy...
No nie, bo ja zginąłem i ja jestem na tym.
przy... Ej, patrz, patrz, jak jestem daleko. Ja już jestem przy tym, przy białym.
Czekaj, bo ja jestem na tych lianach dopiero. <laughs> Bo zginąłem.
Wow.
Pozdrawiam Anię!
Nie!
Pozdrawiam.
Naprawdę.
Spadłeś, Wakso?
Wie... Nie, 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 nie.
Żyjesz?
Chyba tak, nie wiem, nie znam.
Chyba?
Dobra, jestem, jestem, jestem! Jestem!
Gdzie jesteś? Nie mów, że na tym białym!
Zaraz będę na białym, już to widzę.
Nie.
Biały. Widzisz mnie z góry?
No jak widzę? Ja jestem na tym jakimś lodzie białym.
Patrz!
Dopiero.
No zobacz mnie zaraz. Patrz, Darkness, o, widzę cię. Czekaj, się wychylam.
Gdzie jest?
No serio na lodzie białym spadłem? Jak to może być takim nubem?
No, szybko. Patrz, zobacz, jestem na ten, zaraz mi możesz zobaczyć. Jestem na miętowym.
Czekaj, idę, o.
Jestem na miętowym, to jest ostatni poziom.
Zium.
I tam już jest biały potem.
O, wow.
Zobacz. Widzisz mnie? Patrz, widzisz do góry.
Widzę cię, widzę, no.
O, no. I teraz, kurde, gdzie mam skoczyć?
Wow.
Tam na prawo, czy co?
Tam do góry, no chyba tam. Nie, nie wiem.
Nie wiem gdzie.
Chyba tu, tu, gdzie ten trójkącik wystający.
<laughs> Nie wiem.
No chyba tam, no tam.
Dobra, nie.
<laughs> Co to było?
<laughs> Ale prób, ale dobrze, że mam ten podest. Po, <laughs> podest mam, tak, podest chciałem powiedzieć, no. Nie!
Ej, czy tylko ja tutaj zawsze, na, znaczy zawsze rano skakałem? Tu? Tu? Po tym? <laughs> I tak tutaj?
Wakso.
<laughs> On se poszedł?
Ja spadałem z mojej głupoty po prostu i tyle.
Dobrze ci poszło, Wakso.
Upsi. Won.
Ale nie, nie przeskaczę. Ja żebym prawie na parkour dołączył do kogoś.
Aha, mam trzy H P, super.
Ojeju, dobra.
Dobra.
Mam dwa H P, upsi.
Ja nie wiem gdzie... No kurde, teraz mnie w co? W Króliczolandii jakieś przemieniają.
<laughs> Niech usuną te gadżety na tym świecie już.
No kurde, super, cieszę się. No, moim zdaniem też powinni tu usunąć gadżety, bo to jest... No tam się nie da! Darkness, wy macie cheaty, elo, zgłaszam was za inne.
O! O, mam, elo!
Ok, zgłoś.
Za inne was zgłaszam. O.
Ok, dam ci uśmiech.
O!
Zgłoś, jestem pewien, wybierz powód, inne.
<laughs>
Anuluj, jednak nie chcę, jednak się rozmyśliłem.
Ups.
Poszło nie tak.
Kurde, ale się laguje od tych gadżetów, no wytyfy.
Windows na siebie czeka. O! Kto, kto był na live, kto pamięta? Dzień dobry, tu system Windows.
<laughs> Wysadzimy ten komputer za trzy sekundy, spróbuj ponownie później.
Co?
Ej no, podwójny, podwójny skok mi nie
Omg, hej Waxo.
O, elo!
zadziałał, bo były lagi.
Jestem z Darknessem. Jestem z Darknessem, ups.
Wow, hej.
Jak? Jak?
<laughs> Normalnie.
Gdzie wy jest?
<laughs>
Nie uduś się tam.
Ok.
Ej, w ogóle gdzie wy skaczecie? Bo ja nie wiem, gdzie wy skaczecie i to jest za żałosne zachowanie.
Co to było? Ale jak tutaj się skacze, to tutaj nie można dalej.
Nie!
Aha.
Gdzie oni skaczą, widzowie? Bo nie wiem, oni mi nie chcą powiedzieć, bo mnie nie lubią i nie wiem, gdzie oni skaczą.
Jest!
Nigdzie.
Jestem! Je, nie! Ja jestem przy białym, nie!
Aha, zginąłem.
No tam się nie da! Dobra, wychodzę stąd, <laughs> widzę.
Ok.
Dzięki wam za oglądanie tego odcinka.
Dzięki.
Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli wam się nie spodobał, to zostawcie też łapkę w górę. I był ze mną Waxo, możesz się pożegnać.
Wow.
Możesz się pożegnać, Waxo.
Umarł.
Okej, to Darkness może się pożegnać.
Do widzenia.
A!
I z Waxo może teraz.
Mikrofon mi nie działał.
To pożegnaj się teraz!
<laughs> No papa!
I papa, i nie przychodźcie do świata V I P, nie polecam.
Z Bogiem.
Najgorsze, co może być w B S P.
Przechodźcie, polecam. O, wagonik.
Yy, nie, nie słuchajcie Darknessa, bo stracicie tylko swój czas i P S B S P dodajcie ten, te nogi Króla Mroza i...
Nieprawda.
Elo!
Nie dodawałem.